Cześć Wam, tu The Maze Runner i w tym filmiku, jak sama nazwa mówi, moje konie Safari Limited. I tak, razem mam tych figurek sześć. No i powiem szczerze, że to zależy naprawdę od modelu, jaki jest, jak, czy jest fajny, czy nie, bo jak się trafi na pierwszy raz na zły model, to można się zarazić do tej firmy. A jeśli trafi się na fajny model, tak jak w moim przypadku, no to będzie się chciało ich więcej. A więc tak, są to te konie. Tak. Ehm, no. Mam zamiar jeszcze kupić klap, Boże, <laughs> klacz arabską, lipicana, andaluza i tam parę jeszcze innych. No i podoba mi się też y, Tinker z jeźdźcem. Ale trochę drogo, drogo, nieważne. No to zaczniemy od lewej strony. Pierwszym konikiem jest ogier islandzki. Na imię ma Arsenał. Y, Jest to ogier maści szatodereszowatej lub karodereszowatej, coś w tym stylu. A raczej szato, nieważne. I tak, jest to jeden z moich ulubionych modeli, bo lubię tutaj tak naprawdę to trzy modele, tak najbardziej. Ale on jest słodki, jego strasznie lubię, jest on malutki. Co dalej? No jest to jeden z lepszych modeli tak naprawdę. Pysk ma bardzo ładny, pochwalam. Aczkolwiek, jak się da zauważyć, firma Safari jest dość taka kanciasta, w sensie, że ma kanciasty pysk. Niektóre konie są kanciaste, na przykład tam był Palomino, czy tam Appaloosa, one są okropne, bo są po prostu takie jakby drewniane, nie? Takie sztywne strasznie. Ale ten ogierek jest bardzo taki ładny, dynamiczny, przedstawiony w tulcie, czyli takim chodzie kuców islandzkich mniej więcej, ale inne konie, inne rasy też to potrafią. Niektóre oczywiście, rzadko kiedy, ale Islandzy to naprawdę bardzo dobrze umieją. I polega on na tym, że jakby powiedzieć, nie ma chwili zawieszenia, nie ma fazy zawieszenia, czyli że noga zawsze jest na ziemi, chociaż jedna. Yy, I tak, <clears throat> jak widać, ma bardzo słodki pyszczek, ma dość masywną szyję. Jest cieniowany nie aerografem, tylko bardziej pędzlem czy coś w tym stylu. Nogi ma zrobione tak, nie wiem co to jest, delikatnie, myślę, że aerografem, ale bardzo delikatnie, tylko tutaj. Tutaj jak widać są takie jakby paski, więc to raczej nie jest aerografem, na pewno nie pędzlem i tak niedokładnie trochę, ale ogólnie jest bardzo ładny. Ogłowia ani siodła nie da się założyć, siodła przez grzywę, ogłowia przez grzywkę, też w sumie przez grzywę tutaj, bo gdyby nie miał grzywy, to by się dało. No cóż, ma podkowy, które są zrobione jak to u Safari dość niechlujnie. Wrzeźbione ma strzałki.
Tak, ym, ma fakturę sierści jak najbardziej. Ma też wicherki. Tutaj na tym mięśnie ma zaznaczone. Tak, ogólnie Safari ma to do siebie, że są one coś takie obłe tutaj, takie dość płaskie. Nie tak jak na przykład Kolekta, spójrzmy na nią. Jest po prostu taka wypukła. W sensie, że jakby kręgosłup jest u góry. Nie wiem, jak to wytłumaczyć. I jest po prostu tutaj, ostaje, kręgosłup tak jakby jej wystaje, że jest taka szpica, boże, szpicz, szpiczasta tak u góry, nie? A właśnie Safari mają to do siebie, że wyglądają jak prawdziwe konie pod tym względem, czyli są tutaj płaskie, bo koń ma płaski grzbiet. O tak, ma płaski, tak nie ma takiego dość szpiczastego grzbietu czy coś w tym stylu, bo na oklep by się siedzieć nie dało. A tak to można usiąść tyłkiem i klepać. <laughs> Tak. Um, co dalej? Każdy safari ma numerek znacznikowy. Akurat to jest ich wadą, że niektóre są na nogach, dość widoczne, kontrastowe. W tym wypadku kontrastu nie lubię. <laughs> No jak widać tutaj jest to zero osiem jeden dwa, numer katalogowy, jakby numer figurki. No i jest to widoczne niestety. Ale ogólnie figurka jak figurka jest bardzo fajna. Ja go bardzo polecam, bo jest świetny. Naprawdę fajny model. Ym, I na stronie zabawki kropka p l. Drugim modelem jest ogier fryzyjski, na którym się zawiodłam troszkę, ale jest na, nie zmienia faktu, że jest naprawdę piękny. Jest taki, no, dynamiczny bardzo. A dlaczego się zawiodłam? No bo jest śliski. Ja myślałam, że będzie taki, że będzie miał chociaż sierść, a właśnie nie ma. Ale ogólnie jest bardzo ładny, nie powiem, że nie. Ma dość kwadratowy tutaj przód. Za to ma strasznie mały pyszczek. Za, za mały pysk jak właśnie na tą rasę, naprawdę. No spójrzcie na to. Ale za to ma bardzo piękny ten pysk, taki realny dość. No spójrzcie tylko. No. No i nie zrobię teraz ostrości. Ostrość! Przepraszam chwilkę. O, ma pysk bardzo realny. Bardzo taki dynamiczny. Te oczy ma tak podniesione, więc to fajnie wygląda. Uszy ma położone. I co jest jeszcze u tej firmy dość charakterystyczne? Uszy koni są strasznie cieniutkie, takie wąskie, bardzo wąskie są. Da się to zauważyć. O, nie są, nie mają włosów, ale są rzeźbione. Ten koń ma mięśnie zaznaczone. I ogólnie jest ładny. Tylko że właśnie konie tej firmy z tego materiału są takie, jakby to powiedzieć, mają miejsce takie jakby przetarte, świecące, nie wiem jak to nazwać. Spójrzcie, o, jakoś tak, nie wiem, tutaj, to widać na żywo dość bardzo. O.
Ale ogólnie jest model bardzo fajny, na sesję na pewno będzie git i na pewno go wezmę. Kolejnym koniem jest klacz Abako Barb, którą dostałam od Izy i jest to mój pierwszy koń safari. No i trafiła mi się właśnie fajna figurka, naprawdę. No i widzicie, znacznik ma czarny, więc to widać bardzo. I no, tutaj grzbiecik ma płaski, tak jak być powinno w sumie. Bardzo podoba mi się jej ogon, no ładnie on tak fajnie faluje, z falami spada. Aczkolwiek malowanie szału nie ma. Mogło być lepiej. Ma ładną grzywę, tutaj z jednej strony przełożoną i z drugiej. Pyszczek ma śliczny. Musiałam jej odmalować oczy, ponieważ miała brązowe. Nie wyglądało to fajnie, ale odmalowałam. Pyszczek ma taki zaróżowiony, chrapy ma rozwarte. No i jak widać, ten pyszczek jest taki dość kwadratowy. Da się to zauważyć. Ale koń jest naprawdę fajny. Naprawdę ją polecam. Bo jest boska, aczkolwiek tak, siodło wyjdzie normalnie, ale ogłowie już nie. Ogłowie trzeba kucykowe i wodze yy, do normalnego ogłowia, bo ma szyję wyciągniętą. A, i ma na imię Algeria, a ten fryz Loki. Przechodzimy dalej. Jest to klacz Mustang, ym, Fryga. I tak, model też jest super. Jest model, to jest ona jest duża w ogóle, większa od klaczy Abako. I też jest dość taka masywna, ciężka. Jest klaczą, to widać. Tak, grzbiet ma taki fajny. Ogólnie ma bardzo ładny pysk. Już nie aż taki kwadratowy. Taki bardziej zaokrąglony, co fajnie, to jest bardzo ładne, fajnie to wygląda. Ogon ma śliczny, też falowany, znacznik ma biały. Kopytka ma rzeźbione bardzo ładnie. I tak, fakturę sierści ma, nie jest yy, gładka. <coughs> Przepraszam. Co jedyne, co mi się nie podoba, to ta grzywa taka okrągła tutaj. Zaokrąglona, a tak jest naprawdę ładna. Można ją dostać też w malowaniu w wersji Palomino, ale ona ma taką podobną grzywę, taką srebrną czy coś w tym stylu, więc no, a ta mi się naprawdę bardzo podoba. No i też ją polecam. Świetna do sesji zdjęciowych i jest naprawdę urokliwą klaczą. No, dla mnie wygląda tak dość spokojna jakby była. No i ma ładną klatkę piersiową też. Ma zmarszczki pod pachami. Ogólnie jest bardzo ładna. No i ogłowie, siodło rekreacyjne wejdzie spokojnie. Kolejnym jest jeden z dwóch ziemniaków, <clears throat> mianowicie Tobi, ogier yy, Tinker, czyli Gypsy Vanner. I tak, no, na nim się trochę zawiodłam, ponieważ on jest strasznie malutki. Normalnie mini, mini, jest mały bardzo.
Ym, no, jest maści karo strokate, boże, karo srebrnej, więc tam dużo wymagań nie ma, jeśli chodzi o malowanie. Aczkolwiek tutaj strasznie brzydko są zrobione przejścia, malnięte pędzlem i potem delikatnie aerografem, to strasznie widać. Nie ma faktury sierści, tylko jakby był przejechany grabiami. O. Ym, bardzo ma ładny ogon, nie powiem, że nie. Te szczotki byłyby ładne, gdyby nie te przejścia, nie? Ma ładną grzywę za to. Jest taki kontrastowy, o tak, ale za to ma słodzia-, słodziaszny pyszczek. Taki mi. No. No i ogólnie rzecz gustu. Ja go wzięłam, bo jest ziemniakiem i zawsze mi się podobał. No i w sumie nie żałuję, że go mam. Mimo że jest minimalnie większy od kuca islandzkiego. Ostatnim koniem jest Aiwo, ogier belgijski. No i jest to niestety jeden z gorszych modeli. Na nim się zawiodłam. Yy, dlaczego? Ogólnie koń jest ładny, ale no spójrzcie na te... No sorry bardzo, nie dosyć, że jest brudny, to jeszcze ma takie... No nie wiem, bruzdy dziwne. Ogólnie materiał jest fajnego, no ale no sorry. Ma takie bruzdy właśnie, nie fajnie to wygląda. Wygiętą nogę, co wygląda po prostu okropnie, a ma gumowe i wygląda, jakby miał wadę krowią przez to. Y, Pyszczek ma nawet ładny, nie powiem, że nie. Tak, nie chcę się teraz łapać ostrość. Ym, z boku też jest ładny, bo w końcu belgijskie są grube. I co mi się dalej nie podoba? Mm, te. No. Skarpetki są obrzydliwe, a malowanie kopyt to już w ogóle dobija. Wszystko tu jest wyjechane i tak dalej. No i ma znaczenie też tutaj. I ma krótki ogonek. I ogólnie to jest jakaś masakra. Ja bym go chętnie przemalowała, ale podoba mi się maść. Pasuje do niego. No i nie chcę go psuć. Już. W sumie. Ale ogólnie jest słodki. To jest taki typowy ziemniak z wielkim tyłkiem, krótką szyją i małą główką. I widać, że jest ciężki naprawdę. I jest on duży, on jest największy z tych wszystkich tutaj koni sześciu. Yy, no i gdyby nie ta noga okropna i te bruzdy, to byłby na fajn-, naprawdę fajnym konikiem. Nie powiem, że nie. No. Yy, także jego, no nie wiem, czy mam go polecać, czy nie. Rzecz gustu, jak chcecie. Ogólnie jest fajny. Ma nawet pręgę taką delikatną. Ym, no. I taki słodki pyszczek, grubaśny. Wygląda jak taki misio. No, fajne były zdjęcia o, tych, o, o tak, w ten sposób. O. No. No dobra, <laughs> przepraszam, to by było na tyle, ponieważ filmik trwa, trwa już trzynaście minut. I tak jak obiecałam, pojawi się Q and A, ale to dopiero przed weekendem. Weekend, coś takiego. No i to było na tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. No i piszcie mi, czy macie też jakieś figurki Safari. Pa, pa!